Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do recenzji głośnika xblitz Joy. Jeżeli chodzi o ten model, czyli xblitz Joy, no to jest właściwie jeden z niewielu modeli, jeśli chodzi o głośniki mobilne od Xblitza. Ja akurat temu wariantowi mam się już okazję przyglądać, tak już od dobrego tygodnia, on jest stosunkowo też nowy. Jeżeli chodzi o Xblitza, jak najbardziej podam Wam link do strony, tak więc tam możecie chociażby go znaleźć i o nim więcej poczytać. Natomiast dzisiaj krótko po prostu o nim. Jeśli chodzi o niego, no to właściwie jeżeli chodzi o aspekt wizualny, muszę powiedzieć, że no głośnik nie wyróżnia się może jakoś taką futurystycznością czy czymś tego typu, natomiast wydaje mi się, że jest on dość solidny. E, oczywiście na froncie mamy taką materiałową siateczkę, reszta to jest plastik, taki bardziej kauczukowy, natomiast mimo wszystko to właśnie jest taki materiał. Jeżeli chodzi o sterowanie, jak widzicie, mamy właściwie sporo opcji typu regulacja głośności, przewijanie do przodu, do tyłu, jeżeli chodzi o sterowanie muzyką, przycisk mode do chociażby przełączenia się pomiędzy F M a właściwie głośnikiem, czyli powiedzmy tym odtwarzaniem na Bluetooth. No i jeżeli chodzi o kolejną opcję, też możemy sobie odbierać połączenie, mamy mikrofon, tak więc takie rozmowy możemy sobie tutaj przeprowadzać. Natomiast jeżeli chodzi o tył, mamy chociażby złącze na kartę micro S D, tak więc z niej chociażby możemy sobie odtwarzać muzykę, złącze auksowe, no to chociażby po to, aby podpiąć sobie ten głośnik do naszego telefonu poprzez kabel, no i złącze micro U S B do ładowania właściwie tego sprzętu. No i jeżeli chodzi o specyfikację, dwa razy po pięć watów, tak więc no jest stosunkowo dobrze jak na oczywiście tą kwotę, czyli sto złotych. Natomiast generalnie jeżeli chodzi o sam dźwięk, no to ja powiem tak, jest naprawdę dobrze. Wydaje mi się, że większości osób, które chcą kupić głośnik do, no właściwie do stówki i nie więcej, no to będą po prostu z niego zadowoleni. Natomiast no jedyny taki mój zarzut tutaj, no to, to jest taki, że po prostu tego basu wydaje mi się jest stosunkowo za mało. Ja wolałbym, aby mimo wszystko było go więcej, nawet kosztem głośności. Akurat z tą tutaj nie ma żadnego problemu, głośnik gra stosunkowo czysto, stosunkowo głośno, tak więc no tutaj to jest pewnie jego dużym plusem. Natomiast no tego basu mi brakuje, miejcie to na uwadze, no najlepiej jakbyście mieli okazję sobie chociażby gdzieś w sklepie posłuchać, tak więc to pewnie wam więcej powie. Natomiast no mimo wszystko dźwięk i tak jest dobry, wydaje mi się, że no po prostu sprosta on osobom, które najzwyczajniej w świecie chcą sobie słuchać muzyki. Do takich zastosowań jest on bardzo, bardzo ok. Dodatkowo mam jeszcze taki świecący pasek tutaj akurat przy boku, właściwie tutaj gdzie mamy jakby też taką ala rączkę, nie wiem jak to nazwać, ale mimo wszystko fajnie on się jakby odbija od tej plastikowej części, no i jeżeli chodzi o jakiś taki wieczór, no to przynajmniej widać, gdzie ten głośnik chociażby jest, tak więc no to jest taki dodatek. No sam głośnik generalnie jest, wydaje mi się, dobrym wyborem, jeśli chodzi o tę półkę cenową. Gdyby on kosztował więcej, no to raczej już mógłbym powiedzieć, że jest właściwie stosunkowo za drogi jak na swoje możliwości, natomiast no tutaj stówki być może jeszcze w przyszłości on stanie o te dziesięć dwadzieścia złotych, no to wtedy będzie jeszcze lepiej. No i faktycznie, jeśli oczywiście chcecie po prostu mieć sprzęt, który będzie wam odtwarzał muzykę, no dziesięć watów to nie jest najgorzej, tylko po prostu mówię, no ten bas nie jest tutaj jakiś taki najlepszy, no to to jest jak najbardziej no coś, co oczywiście muszę tutaj mimo wszystko wyróżnić, natomiast generalnie głośnik jest naprawdę stosunkowo spoko. Tak więc tyle, jeśli chodzi o tą krótką recenzję, zostawcie pod nim łapkę w górę, jeśli macie jakieś pytania, oczywiście pytajcie w komentarzu, jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał, ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.